Dzień dobry, Julia Domaracka. Zapraszam Państwa na wiadomości. drugiego marca odbyły się obchody siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy likwidacji getta w Krośniewicach, podczas których o zagładzie krośniewickich Żydów kilka słów powiedziała Aleksandra Szafrańska-Dolewska.
Mieszkańcy i przedstawiciele władz samorządowych drugiego marca złożyli kwiaty pod tablicą upamiętniającą tragiczne wydarzenia związane z likwidacją krośniewickiego getta.
szesnasta możemy rozpocząć. Wszystkich, wszystkich Państwa, którzy przybyli dzisiaj pod pamiątkową tablicę poświęconą krośniewickim Żydom, serdecznie witam. Witam w imieniu Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej, które wraz z partnerami, a więc Muzeum imienia Jerzego Dunin-Borkowskiego w, Kut- w Krośniewicach oraz Archiwum Państwowego w Płocku oddział w Kutnie, jest organizatorem projektu pod nazwą Przy, Przywracamy pamięć o krośniewickich Żydach. Przypomnę tylko, że projekt ten został dofinansowany przez Stowarzyszenie Żydowski Instytut Historyczny w Polsce. Natomiast patronat nad całym projektem, a więc i nad dzisiejszymi obchodami, przyjął przewodniczący Rady Miejskiej w Krośniewicach, pan Sławomir Kępisty oraz naczelny rabin Polski Michael Schudrich. Spotykamy się dzisiaj przy tej pamiątkowej tablicy, którą społeczność Krośniewic w dwa tysiące dwunastym roku postawiła, by upamiętnić mieszkańców Krośniewic pochodzenia żydowskiego. Dzisiaj, drugiego marca, jest rocznica siedemdziesiąta dziewiąta likwidacji krośniewickiego getta. Dlatego tutaj dzisiaj się spotykamy, ponieważ ogrom mieszkańców tego miasta był w getcie, a potem został wywieziony do obozu zagłady Kulmhof i tam mieszkańcy zginęli.
Z okazji Dnia Kobiet w Kutnie odbyła się konferencja prasowa z udziałem pani poseł Agnieszki Hanajczyk. Konferencja dotyczyła nowego projektu asystentki Martyny Stasiak.
Dzień dobry, szanowni państwo. W dzisiejszej konferencji biorą udział pani poseł Agnieszka Hanajczyk, adwokat pani Agata Kotwica, e, kutnowska przedsiębiorczyni pani Edyta Zahorska, Miejska aktywistka, mieszkanka Kutna pani Ania Kosko oraz przedstawicielka młodego pokolenia Klaudia Kosko. W dzisiejszej konferencji opowiemy o tym dzisiejszym szczególnym dniu, Dniu Kobiet, oraz o nowej inicjatywie skierowanej do i dla kobiet. Zapowiedziałam w styczniu projekt. Ten projekt dotyczy Kutnowskiej Społecznej Rady Kobiet. Jest to projekt skierowany do wszystkich kobiet z miasta i z powiatu kutnowskiego. Chcemy zaktywizować kobiety do działania. Chcemy mówić głośno o tym, co można byłoby zmienić w naszym mieście i w powiecie, co byłoby warte zainicjowania jakiegoś nowego projektu. Zadania kobiet Kutnowskiej Społecznej Rady Kobiet są następujące. Będzie to monitorowanie działań miasta nad, pod kątem realizowania polityki rodzinnej, między innymi dostępności do żłobków, do żłobków, przedszkoli, a także przemocy wobec kobiet, udzielonego wsparcia. I tutaj z pomocą przyjdzie nam pani adwokat Agata Kotwica. Będziemy udzielać porad prawnych dla kobiet. Drugim zadaniem będą przede wszystkim bariery architektoniczne, aby ich nie było w naszym mieście. Przykład to wiadukt na Łąkoszynie. Jest tam bariera architektoniczna, kobiety nie mogą tam swobodnie przejść z wózkiem, dlatego chcemy jako pierwsze zadanie tutaj podjąć inicjatywę i przeciwdziałać tej barierze architektonicznej również w innych miejscach w Kutnie. Kolejnym zadaniem będą akcje charytatywne. Tutaj o akcji charytatywnej będzie więcej mowa w kwietniu. Kolejnym zadaniem będzie to, aby było więcej miejsc na wolnym powietrzu w naszym mieście, by kobiety mogły czuć się tutaj bezpiecznie, swobodnie. Chcemy też postawić na zieleń, na proklamowanie zieleni. I jeszcze ostatnim zadaniem będą to przewijaki w parku. Jak wiemy wszyscy, dwóch mieszkańców Kutna zgłosiło taki projekt do Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego. Jest to zwycięski projekt, już zrealizowany. Chcemy postulować o to, aby były takie kolejne miejsca dla kobiet z dziećmi, dla młodych rodziców. Tutaj jeszcze mogę podkreślić przede wszystkim, że jest to kobieta, jest to Rada Kobiet Społeczna. Chcemy zrzeszyć różne kobiety o różnych poglądach z różnych środowisk.
ósmego marca, Święto Kobiet. Silne, wyjątkowe i wszechstronne kobiety w męskim zawodzie. Czy są lepsze od swoich kolegów? Panie się chwalą, a panowie składają życzenia. Uśmiechu.
Policjant czy policjantka?
Oczywiście, że policjantka, jestem kobietą i w pełni się nią czuję. I myślę, że żadna z nas, zakładając mundur, w żaden sposób nie traci swojej kobiecości.
Oczywiście czuję się bardziej policjantką, jak to wszyscy doskonale wiemy. Kobiety łagodzą obyczaje i tak też jest w naszej codziennej służbie podczas podejmowania interwencji.
Zdecydowanie policjantka, pomimo tego, że pracujemy w takiej formacji, gdzie no jest uprawnie, równouprawnienie, ale zdecydowanie policjantka.
Kobiety funkcjonariuszki policji już dawno przełamały występujące schematy i udowodniły, że są równie wartościowe, przydatne i pożądane w służbie w policji jak funkcjonariusze mężczyźni.
Dlaczego kobieta jest w tym lepsza?
Znaczy ja bym tak tego nie porównywała, że kobiety są lepsze od mężczyzn. Myślę, że na równi wykonujemy swoje obowiązki. Ważne, żeby podkreślić, że policjantka jest bardzo potrzebna jako kobieta w policji ze względu na swoje cechy naturalne, takie, które posiadamy, czyli taki spokój, wrażliwość, no i empatia na pewno. I co najważniejsze, bardzo dobre zorganizowanie. Bardzo często musimy połączyć dwie funkcje bycia matką i bycia policjantką, a to wymaga od nas bardzo dużego zorganizowania i profesjonalizmu.
Może nie ujęłabym tego, że lepiej, ale na pewno bardziej wczuwamy się w rolę osób pokrzywdzonych, e, wspieramy ich dobrym słowem, na pewno lepiej słuchamy niż mężczyźni. E, Jeżeli chodzi o podejmowanie interwencji, e, jeżeli ludzie widzą e, kobietę w mundurze, łagodniej podchodzą. Osoby agresywne stają się spokojniejsze, zaczynają z nami przede wszystkim rozmawiać. Interwencja schodzi na łagodniejszy tok.
Głównie z uwagi na to, że jesteśmy postrzegane jako osoby, które mają w sobie więcej empatii, a to nam bardzo pomaga w pracy z osobami dotkniętymi na przykład przemocą w rodzinie.
Kobiety funkcjonariuszki policji są bardziej staranne, sumienne, rzetelne, lepiej potrafią się zorganizować, łatwiej rozwiązują konflikty interpersonalne i osiągają często lepsze wyniki w służbie niż mężczyźni. Nieoceniona jest rola kobiet w każdym wydziale, ale na szczególne uwzględnienie i podkreślenie zasługuje rola kobiety, która pełni służbę w Wydziale Dochodzeniowo-Śledczym, w którym prowadzimy postępowania przygotowawcze. Szczególnie satysfakcjonująco prowadzą takie postępowania kobiety, jeżeli chodzi o postępowania przeciwko wolności seksualnej, obyczajności, takie jak zgwałcenie, czy przeciwko rodzinie i opiece, takim jak znęcanie się. Kobieta z dużą dozą empatii, wyrozumienia potrafi wczuć się w rolę ofiary pokrzywdzonej przemocą czy też przestępstwem na tle seksualnym, właściwie poprowadzić przesłuchanie oraz wykonywać szereg trudnych czynności dowodowych, które rzutują później na prawidłowy bieg postępowania i potrafią doprowadzić do ustalenia sprawstwa i postawienia sprawcy w stan oskarżenia w tak ciężkich gatunkowo postępowaniach. Jesteśmy niezastąpione, też to wynika z kodeksu postępowania karnego, który przykładowo w jednym zapisie stanowi, że przeszukanie osoby i jej odzieży powinna dokonywać w miarę możliwości osoba tej samej płci. Więc jesteśmy kobiety funkcjonariuszki na pewno bardzo potrzebne w policji.
Tatuator czy tatuatorka?
Tatuatorka, zdecydowanie.
W nocy z piątego na szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku około północy dyżurny kutnowskiej jednostki otrzymał od zaniepokojonego świadka informację o mężczyźnie, który miał poruszać się Oplem, będąc prawdopodobnie pod wpływem alkoholu. Policjanci na ulicy Torczewskiego zauważyli pojazd i włączyli sygnały świetlne i dźwiękowe, chcąc zatrzymać kierowcę samochodu do kontroli drogowej. Mężczyzna na widok policyjnego radiowozu zaczął jednak uciekać. Po krótkim pościgu policjanci zatrzymali mężczyznę. Kierowca uciekający przed policjantami musi liczyć się z karą od trzech miesięcy Do pięciu lat więzienia oraz bezwzględnym zakazem prowadzenia pojazdów na okres od roku do piętnastu lat. Jazda w stanie nietrzeźwości niesie ze sobą nie tylko konsekwencje prawne, ale przede wszystkim ryzyko spowodowania tragicznego wypadku.
W nocy z piątego na szóstego marca około północy dyżurny kutnowskiej komendy otrzymał od świadka informację o tym, że mężczyzna poruszający się po mieście Oplem najprawdopodobniej jest pod wpływem alkoholu. Dyżurny oczywiście natychmiast skierował we wskazane miejsce patrol. Stróże prawa na ulicy Tryszczewskiego zauważyli ten pojazd i oczywiście włączyli sygnały świetlne, dźwiękowe, aby zatrzymać kierowcę do kontroli drogowej. Niestety mężczyzna na widok policyjnego radiowozu zaczął uciekać. Kierowca Opla, no chcąc zgubić policjantów, z bardzo dużą prędkością pokonywał kolejne ulice kutnowskie i przy tym popełniał szereg wykroczeń, uszkadzając dodatkowo dwa samochody, które były zaparkowane na jednym z przyosiedlowych parkingów. W pewnym momencie się zatrzymał, mundurowi wówczas ruszyli w kierunku kierowcy. Ten jednak, widząc wysiadających policjantów, z powrotem ruszył samochodem do przodu, tym razem uderzając w radiowóz, po czym zaczął po raz kolejny uciekać. Mundurowi oczywiście ponowili pościg za sprawcą i w rejonie ulicy Chrobrego ten mężczyzna, uderzając w barierki, zatrzymał się, wysiadł z samochodu i zaczął uciekać pieszo. Policjanci zatrzymali tego mężczyznę po krótkim pościgu pieszym. Okazało się, że piratem drogowym jest trzydziestoczteroletni obywatel Gruzji, który oczywiście został przebadany na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, wydmuchał ponad półtora promila. I teraz oczywiście oprócz konsekwencji za jazdę na tak zwanym podwójnym gazie musi się liczyć z odpowiedzialnością za niezatrzymanie się do kontroli drogowej, co jest przestępstwem i za co grozi do pięciu lat pozbawienia wolności.
ósmego marca do okna życia w Kutnie trafiło dziecko. Powiadomione zostało pogotowie ratunkowe i sąd rodzinny. To już drugie dziecko pozostawione w oknie życia w Kutnie w ostatnich latach. Warto wyjaśnić, że okno życia to bezpieczne miejsce, w którym matka może pozostawić anonimowo swoje nowonarodzone dziecko. Okno otwiera się od zewnątrz, jest w nim zamontowane ogrzewanie i wentylacja. Po otwarciu włącza się alarm, który wzywa opiekujące się oknem osoby. Najczęściej są to zakonnice. Okna życia nie zastępują szpitali, gdzie matka może pozostawić noworodka, zrzekając się praw rodzicielskich, ale są alternatywą dla porzucenia dziecka na przykład na śmietniku i pozbawieniu go opieki, zwłaszcza przez matki ukrywającej ciążę.
ósmego marca w Oknie Życia w Kutnie znaleziono dziecko. To druga taka sytuacja w naszym mieście. Pierwszym razem dziecko w kutnowskim Oknie Życia zostało znalezione pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pamiętajmy, że Okno Życia to bezpieczne miejsce, w którym matka może pozostawić anonimowo swoje dziecko.
Okno Życia istnieje od dwa tysiące dziewiątego roku i pieczę nad nim sprawują siostry pasjonistki Świętego Pawła od Krzyża.
Jak wygląda procedura pozostawienia dziecka w Oknie Życia? Czy jest się anonimowym?
Tak, taka jest zasada, że matka pozostaje anonimowa i właśnie w ten sposób bezpiecznie może pozostawić dziecko. Jaka jest procedura? Przede wszystkim taka, że najpierw my odbieramy dziecko, informujemy też odpowiednie służby, policję i Służby medyczne przyjeżdżają tutaj na miejsce, badają, oglądają dziecko, zawożą do szpitala i potem stamtąd jest już przekazywane dalej do ośrodka adopcyjnego. I, i później zależnie do rodziny zastępczej i po kilku tygodniach do rodziny adopcyjnej. Jeżeli dziecko jest chore, natomiast nie ma żadnych oznak właśnie jakiegoś pobicia, czegoś, co by mogło wskazywać na porwanie dziecka, to matka pozostaje całkowicie anonimowa i w ten sposób dziecko może szybko trafić do adopcji. Okno Życia służy temu, żeby dla tych kobiet, które przeżywają jakiekolwiek trudności, bo nie możemy ich oceniać, nie wiemy, z jakich powodów zostawiają tutaj te dzieci, tak? Może na pewno to są jakieś bardzo trudne sytuacje i przypuszczam, że taka kobieta bardzo y, mocno przeżywa też ten, tę decyzję, kiedy musi to dziecko pozostawić, ale w ten sposób daje mu szansę na to, że może trafić do dobrej rodziny, do kochającej rodziny, y, gdzie może się rozwijać, może żyć, może cieszyć się życiem, a tym samym daje również szansę dla tych rodzin, dla tych małżeństw, które oczekują dziecka, ale tak naprawdę nie mogą mieć tego dziecka i to dziecko może stać się dla nich skarbem.
Od końcówki ubiegłego roku trwa przebudowa ulic Wybickiego i Ewy. Mieszkańcy miasta po modernizacji ulicy Wybickiego będą mogli pojechać po zupełnie odmienionej drodze. Przy jezdni pojawią się nowe miejsca parkingowe w specjalnie przygotowanych do tego zatokach. Prace budowlane w marcu znów ruszyły pełną parą, bo przez kilka ostatnich tygodni były nieco ograniczone przez warunki pogodowe. Robotnicy będą w najbliższym czasie wykonywać wspomniane zatoki. Warto przypomnieć, że ulica Ewy również będzie utwardzona. Inwestycja kosztuje około dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy złotych. Ma zostać zakończona wraz z końcem marca. Województwo łódzkie uruchomiło regionalny interwencyjny telefon zaufania dla dzieci i młodzieży. Infolinia stanowi wsparcie i pomoc w sytuacjach kryzysowych wśród młodych ludzi. Telefon to siedemset dwadzieścia sześć sześćset jedenaście sześćset jedenaście oraz czat w aplikacji Snapchat i Messenger Pogadajmy tutaj. Obsługiwane jest to przez siedmiu specjalistów, pedagogów, psychologów, interwentów kryzysowych i terapeutów z doświadczeniem w pracy z dziećmi i młodzieżą. Powiat kutnowski rozdał nagrody za konkurs fotograficzny Zima w moim ogrodzie. Nagrody wręczył starosta kutnowski Daniel Kowalik oraz członek zarządu powiatu kutnowskiego Tomasz Walczewski. Zespół Szkół w Żychlinie jako jedyna placówka w powiecie kutnowskim otrzymał akredytację Narodowej Agencji Programu Erasmus plus w dwóch sektorach. Dzięki akredytacji Agencji Rozwoju Z S w Żychlinie będzie przez pięć lat dostawać pieniądze z Unii Europejskiej na zagraniczne praktyki młodzieży, akredytacja zawodowa, oraz na wyjazdy edukacyjne uczniów i nauczycieli do różnych państw europejskich w celu realizacji projektów europejskich, akredytacja w dziedzinie edukacji szkolnej.
W ostatnich dniach do kutnowskiego szpitala trafiły środki ochrony indywidualnej. Środki te przekazał szpitalowi wojewoda łódzki za pośrednictwem Agencji Rezerw Materiałowych. Tym razem przekazano osłony na buty, rękawiczki nitrylowe, rękawiczki sterylne, fartuchy chirurgiczne oraz czapki ochronne na łączną wartość ponad trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Na dziś to wszystko. Zapraszamy na następne wydanie wiadomości i zachęcamy do oglądania oferty programowej Telewizji Kutno.
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.